Powiedzenie żaden dobry uczynek nie pozostanie bez kary jest cynicznym aforyzmem, który wyraża pesymistyczną myśl, że dobre uczynki często prowadzą do niezamierzonych negatywnych konsekwencji. Pomimo że intencje są dobre, to efekty mogą być odwrotne do oczekiwanych, a osoby, które starają się pomagać innym, mogą napotkać na problemy lub spotkać się z niewdzięcznością. Na Wall Street powiedzenie to często jest używane w kontekście finansów i biznesów, gdzie nawet dobrze przemyślane działania mogą przynieść nieprzewidziane trudności. Przykładem może być sytuacja, gdy firma podejmuje działania, aby pomóc swoim pracownikom lub klientom, ale te działania ostatecznie prowadzą do strat finansowych lub innych problemów. Wyrażenie to jest również używane w szerszym kontekście społecznym i osobistym, podkreślając ironiczny aspekt ludzkiego działania, gdzie dobre intencje mogą prowadzić do komplikacji i nieoczekiwanych negatywnych skutków.